Chcesz doświadczyć wyjątkowych wrażeń wizualnych z klasą i funkcjonalnością? Dziś mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. W tym filmie przedstawiamy najlepsze inteligentne okulary pod względem stosunku jakości do ceny. Od dyskretnych i lekkich modeli do codziennego użytku po zaawansowane okulary z rozszerzoną rzeczywistością, wbudowanym dźwiękiem i sterowaniem głosowym. Przeanalizujemy wygodę, czas pracy baterii, łączność, ekran, sterowanie i oczywiście stosunek jakości do ceny, abyś mógł wybrać okulary najlepiej dopasowane do Twojego stylu i potrzeb. Dodatkowo wyjaśnimy, jak w pełni wykorzystać ich funkcje i z jakimi urządzeniami są kompatybilne. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdziesz w opisie filmu. Numer jeden. Meta to wynik połączenia kultowego designu Ray-Ban z innowacjami technologicznymi opracowanymi przez firmę Meta, tworząc elegancki dodatek, który jest czymś znacznie więcej niż zwykłymi okularami. Te inteligentne okulary łączą modę, funkcjonalność i łączność, zmieniając sposób, w jaki wchodzimy w interakcję z otoczeniem i dzielimy się doświadczeniami w czasie rzeczywistym. Jednym z ich największych atutów jest rozpoznawalny design, który zachowuje klasyczną estetykę Ray-Ban, ale jest teraz dostępny w oprawkach lepiej dopasowanych do różnych kształtów twarzy, dzięki czemu są atrakcyjne wizualnie, nie tracąc przy tym na komforcie. Na pierwszy rzut oka wyglądają jak zwykłe okulary przeciwsłoneczne lub korekcyjne, ale kryją zaawansowaną technologię, która może być używana intuicyjnie i dyskretnie. Jeśli chodzi o funkcjonalność, zawierają ulepszoną kamerę umożliwiającą robienie zdjęć i nagrywanie wideo w znakomitej jakości, bezpośrednio z okularów. Kamera została zoptymalizowana do nagrywania z perspektywy użytkownika bez użycia rąk. Idealna do uwieczniania codziennych czynności, podróży, uprawiania sportu, gotowania czy wydarzeń na żywo. Dodatkowo okulary wyposażone są w zintegrowane funkcje edycji. Numer dwa. VITURE to okulary rozszerzonej rzeczywistości, które wynoszą immersyjne doświadczenia na zupełnie nowy poziom. Dzięki naprawdę zaawansowanym funkcjom technicznym i projektowym, ich ultrapanoramiczny i wysokiej jakości ekran zamienia dowolną treść w imponujące wrażenia wizualne, dając efekt, jakby przed oczami znajdował się gigantyczny sto trzydziestiopięciocalowy ekran z wyjątkową płynnością dzięki wysokiej częstotliwości odświeżania. Jednym z ich największych atutów jest ekran Ultra Clarity Full H D oferujący niezwykle wysoką częstotliwość odświeżania, dzięki czemu obrazy i ruchy są bardzo płynne nawet w szybkich scenach lub przy drobnym tekście. Towarzyszy temu bardzo wysoka maksymalna jasność, znacznie przekraczająca standardy branżowe, co pozwala korzystać z nich komfortowo, nawet w silnym świetle, bez utraty ostrości i wyrazistości. Technologia elektrochromowej folii to prawdziwa rewolucja. Umożliwia zablokowanie niemal całego światła zewnętrznego za pomocą jednego przycisku.
To kluczowe, by zapewnić całkowicie immersyjne doświadczenie, eliminując zewnętrzne rozpraszacze wizualne i pozwalając użytkownikowi skupić się całkowicie na oglądanych treściach. Numer trzy. Get Get D dwa inteligentne okulary, które łączą zaawansowaną technologię ze stylem i funkcjonalnością, zaprojektowane dla tych, którzy chcą wprowadzić sztuczną inteligencję bezpośrednio do codziennego życia za pomocą praktycznego urządzenia typu wearable. Jedną z ich najbardziej wyjątkowych funkcji jest asystent głosowy oparty na ChatGPT, zintegrowany z dedykowaną aplikacją. Pozwala to na prowadzenie naturalnych rozmów, zadawanie pytań i otrzymywanie natychmiastowych odpowiedzi. Wystarczy dotknąć okularów, aby aktywować lub wyłączyć asystenta. Dzięki temu można uzyskać szybkie, inteligentne odpowiedzi, idealne na co dzień do pracy lub rozrywki. Jeśli chodzi o łączność i rozrywkę, okulary mają wbudowane Bluetooth i słuchawki, co pozwala słuchać muzyki bez konieczności używania dodatkowych słuchawek. To zapewnia większą swobodę i komfort podczas spacerów, ćwiczeń lub podróży, mając ręce zawsze wolne. Model jest uniseksowy i wszechstronny, idealny dla tych, którzy chcą połączyć ochronę wzroku, nowoczesny styl i korzyści sztucznej inteligencji w jednym urządzeniu. Dzięki funkcjom takim jak tłumaczenie A I czy sterowanie głosem, okulary Get D to nie tylko gadżet technologiczny. Jeśli chodzi o łączność i rozrywkę, okulary mają wbudowane Bluetooth i słuchawki, ale wielofunkcyjne narzędzie ułatwiające komunikację, dostęp do informacji i rozrywkę w każdej sytuacji. Numer cztery. SUNSHINE to okulary przeciwsłoneczne z Bluetooth stworzone dla osób, które chcą połączyć ochronę oczu, wysokiej jakości dźwięk i wygodę w jednym urządzeniu. Ich otwarty system głośników to kluczowa funkcja, pozwala słuchać muzyki i odbierać połączenia bez tradycyjnych słuchawek dousznych, co jest zdrowsze i zmniejsza zmęczenie słuchu. Dzięki takiemu rozwiązaniu możesz cieszyć się ulubioną muzyką, pozostając jednocześnie świadomym otoczenia. Idealne podczas aktywności na świeżym powietrzu lub dla zachowania bezpieczeństwa podczas spacerów i jazdy samochodem. Okulary mają inteligentne sterowanie głosem, które ułatwia połączenie z wirtualnymi asystentami, takimi jak Siri, Cortana czy Google Now. Oznacza to, że możesz wykonywać połączenia bez użycia rąk, odbierać je, sterować muzyką na Spotify lub Pandora, a także otrzymywać wskazówki nawigacyjne, prognozę pogody i informacje o ruchu drogowym, bez konieczności wyciągania telefonu lub przerywania czynności. Pod względem designu okulary mają ultracienki i uniseksowy styl i są bardzo lekkie dzięki elastycznym materiałom użytym do wykonania oprawek.